Radość w domu Beaty Tadli. Dziennikarka świętuje ważne wydarzenie. Beata Tadla obecnie wiedzie szczęśliwe życie u boku Michała Cebuli. Wcześniej jednak prezenterka nie miała szczęścia w miłości. O zakończeniu jej związku z Jarosławem Kretem media rozpisywały się wielokrotnie. Mało kto pamięta jednak wcześniejszego ukochanego Tadli. Owocem tego związku jest dorosły już syn Jan. Oto co słuchać u chłopaka, który właśnie skończył 24 lata. Beata Tadla długo szukała miłości. W końcu odnalazła ją w ramionach biznesmana. Beata Tadla pierwszy raz wychodziła za mąż w wieku niespełna 20 lat. Związek ten nie przetrwał jednak próby czasu. Później dziennikarka związała się z dziennikarzem Radosławem Kietlińskim, z którym była do 2014 roku. Owocem tego związku jest urodzony w 2001 roku syn Jan. Kolejnym wybrankiem serca Beaty Tadli był znany prezenter pogody Jarosław Kret. Rozstanie pary, które miało miejsce w 2018, odbiło się szerokim echem w mediach. Obecnie Beata Tadla pozostaje w nieformalnym związku z Michałem Cebulą. Historia znajomości tej pary jest naprawdę ciekawa. Otóż dziennikarka w poszukiwaniu miłości udała się do swatki. Zapłaciła więc za to, by wskazała ona jej mężczyznę do związku. Jak widać, kobieta wiedziała, co robi, ponieważ Beata i Michał są małżeństwem od 2021 roku. Syn Beaty Tadli skończył 24 lata. Duma dziennikarka pochwaliła się swoją pociechą. Syn Beaty Tadli i Radosława Kietlińskiego skończył właśnie 24 lata. Jan jest już dorosłym mężczyzną, świadomym tego, że związek jego rodziców nie przetrwał próby czasu z konkretnych powodów. Ja się bardzo cieszę, że oni się rozstali, uważam, że czasami jest tak, że relacje po prostu nie wychodzą. Bardzo cieszę z tego powodu, że moi rodzice, co prawda w różnym odstępie czasowym, ale znaleźli sobie drugie połówki, ułożyli sobie życie i jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy, mówił Jan w rozmowie z Co za tydzień. Jan właśnie świętował swoje 24 urodziny, czym dumna mama oczywiście pochwaliła się w mediach. Beata Tadla udostępniła na Instastory zdjęcie z synem, które podpisała.
Żyj najpiękniej, synku. Syn Beaty Tadli i Radosława Kietlińskiego odziedziczył po rodzicach zamiłowanie do dziennikarstwa. Jan Kietliński podobno wciąż szuka swojej ścieżki zawodowej. Swego czasu podjął studia na kierunku stosunki międzynarodowe w języku angielskim. Zrezygnował z nich jednak na rzecz filologii szwedzkiej. Znana matka tłumaczyła wtedy, że jej syn kocha podróże i odkrywanie świata. Jan interesuje się także tematami politycznymi. Na swoim instagramowym profilu wielokrotnie komentował wydarzenia, które działy się przy naszej wschodniej granicy. Kto wie, być może kiedyś zobaczymy go w roli prezentera w telewizji.